Siemanko, dzięki Rahim za nominację, pozdro Dino. Walę z playbacku na 16, którą zrobiłem na raz. To będzie nam niepotrzebne, to jest moje 16 wersów. Lecimy.
Parami, parami podobno te nieszczęścia chodzą, mam mi naskoczyć mogę, mam dynamit, a więc zanim obejrzysz się, będzie boom. Kleszcz to ten, co trzyma w domu szerszeni rój. Nie pozdrawiam cię, nie pozdrawiam, bo podobno to zdrowe dawno w gruzach legło. To tak, jakbym poczęstował cię azbestem. Chorym jestem, mam chorą aurę i przestrzeń. Abracadabra to czary i magę i mary koszmary i ogólnie wariat. I dzwoń na komisariat. Halo panie, widzę anomalii, łapcie go i róbcie mu mózgu pranie. Seriować pan gość się chyba naćpał. Siemandero, teraz to będzie dopiero witać ciebie przed premierą. Bohater Joe Jerome. Ta, teraz zakrętem. Chorym byłem, chorym jestem i chorym będę.
To jest 16 wersów. Teraz kolej na moje nominacje i nominuję CM, Hajdzika i Lorda Voldemorta i każdego chętnego, który ma ochotę zabrać udział w tej zabawie. Dzięki, pozdro.